Zwrot.
Bardzo proszę przenieść o opuszczenie prezbiterium, żebyście mogli ołtarza. Tutaj żeby prezbiterium nie było.
Na bok, bo będzie przechodził ten straż.
Ja, kapitan Jerzy Włodzimierz Stawski, pseudonim Lubicz, jako jeden z ostatnich żołnierzy generała brygady Stanisława Sojczyńskiego, w imieniu mojego dowódcy witam wszystkich tu obecnych. Witam księdza arcybiskupa metropolitę łódzkiego Marka Jędraszewskiego, władze miasta Łodzi, Radomska i Zelowa. Witam przyjaciół, kombatantów, weteranów konspiracyjnego Wojska Polskiego. Witam szanownych gości, którzy przyjechali dziś z całego kraju, aby dać dowód, że Warszyc żyje w waszych sercach. Witam rodzinę generała, syna Stanisława Sojczyńskiego i wnuka Grzegorza, którzy zaszczycili nas dzisiaj swoją obecnością na dzisiejszej uroczystości. Szczególnie witam młodzież, dziewczęta i chłopców. Jestem wzruszony i dumny z was, moi kochani, że przyszliście oddać hołd Warszycowi. Jestem pewien, że mój dowódca jest tutaj dzisiaj wśród nas i w jego imieniu dziękuję wam za pamięć i modlitwę. Proszę was też, kontynuujcie jego dzieło. Nie zapominajcie o jego ideałach, by stały się waszymi ideałami. Pamiętajcie o tych, którzy jak Warszyc oddali życie za ojczyznę. Cześć ich pamięci!
Przychodzimy tu dziś do Ciebie, Panie Generale, żeby dać świadectwo pamięci. Przychodzimy, żeby głośno powiedzieć wszystkim, że za swoją odwagę, determinację, nazywanie zbrodni po imieniu zostałeś brutalnie zamordowany i skazany na zapomnienie. My zawsze będziemy pamiętać. To nasz obowiązek jako pokolenia, które dzięki takim jak Ty, ludziom zasad, honoru, wiernym synom ojczyzny, może dziś żyć w wolnym kraju.
Bezdomni i podziemni w bajce się miłowi. Męstwa i honoru, już tylko by pół kroku nie oddać wrogowi. Marian Heman.
Żejowice, 1910. Stanisław Sojczyński, syn, uczeń, młody patriota.
Częstochowa, lata 30. Mąż, ojciec, nauczyciel języka polskiego, podporucznik.
Rok 1939. Żołnierz, kampania wrześniowa, powrót do Żejowic, konspiracja.
1943 roku. Atak na niemieckie więzienie w Radomsku. Uwolnienie kilkudziesięciu osób. Krzyż Srebrny Orderu Wojennego Virtuti Militari. Styczeń. Rok 1945. Awans na stopień kapitana.
Kwiecień, rok 1945. Organizator i dowódca konspiracyjnego Wojska Polskiego, największej podziemnej organizacji wojskowej do walki z komunistycznym zniewoleniem i zbrodnią.
Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz ten ślad wilczy. Szybciej niż w plecy strzał zdradziecki trafiła serce mściwa rozpacz. Pili samogon, jedli nędzę, tak się starali losem sprostać. Już nie zostanie agronomem ciemny, a Śliw księgowym, Marusia matką, Grom poetą. Posiwiać ich młode głowy. Nie opłakała ich Helenka, nie pogrzebała ich Iwona. I będą tak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Przegrali dom swój w białym borze, kędy zawiewa sypki śnieg. Nie nam żałować, gryźć piórko i gładzić ich zmierzwioną sierść. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Został na zawsze w dobrym śniegu, żółtawy mocz i ten trom wilczy. Zbigniew Herbert.
12 września 1945 roku
Zdrada.
list otwarty do Jana Mazurkiewicza. Sprzeciw wobec rozkazu rozwiązania Armii Krajowej. Dziś, kiedy byle nauk społeczny jest oficerem, a im większa szuja, tym często wyższą otrzymuje rangę. Największym odznaczeniem jest przeświadczenie, że jest się człowiekiem zasad i honoru, wiernym synem ojczyzny.
Kwiecień rok 1946. Uwolnienie więźniów z Radomskiego Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa. Dla bezpieki to postrach i wróg publiczny numer 1.
Częstochowa. Zdrada. Aresztowanie.
Łódź. Więzienie. Proces.
Okrucieństwo.
Tortury.
Cierpienie.
Kłamliwe oskarżenia.
Odwaga.
Honor.
Wierność zasadom i ideałom.
Niezłomność.
Jeśli padam na kolana, to tylko przed Bogiem. Przemocą i kłamstwem jeszcze nikt nie osiągnął prawdziwej władzy.
19 lutego 1947 roku. Sześciokrotny wyrok śmierci. Strzał w tył głowy. Grób nieznany.
Jak trudno ustalić imiona wszystkich tych, co zginęli w walce z władzą nieludzką. A przecież w tych sprawach konieczna jest akuratność. Nie wolno się pomylić, nawet o jednego. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Musimy zatem wiedzieć, policzyć dokładnie, zawołać po imieniu, opatrzyć na drogę. W miseczkę z gliny. Proso, mak, kościany grzebień, groty strzał, pierścień jedności, amulety. Zbigniew Herbert.
Łódź, poligon na Prusie, rok 2008. Rozpoczęcie badań archeologicznych. Poszukiwanie miejsca pochówku Stanisława Sojczyńskiego, Warszyca.
Jakie szczęście, że nie można tego dożyć. Kiedy pomnik ci wystawią bohaterze, a morderca na nagrobku kwiaty złoży. Krzysztof Kamil Baczyński.
Nadal żyją świadkowie, którzy opowiadają o ciężarówkach jadących w stronę poligonu i strzałach, które było stamtąd słychać. W ich relacjach powtarza się również informacja o gwoździach wbitych w drzewa, które miały oznaczać miejsca pochówku. Znaleziono kilka takich drzew, często skupionych wokół jednej polany.
Do zarzucanych mi aktem oskarżenia czynów przyznaję się częściowo. Do winy jednak nie poczuwam się. Uważam raczej, że mam zasługi wobec narodu, dla dobra którego walczyłem. W świetle obowiązujących przepisów prawnych nie uważam swoich czynów za przestępstwo.
Wszystkie czyny, jeśli nie wyszły poza ramy moich rozkazów, są zgodne z moimi zasadami i sumieniem. W samej rzeczy, jeśli chodzi o zarzuty aktu oskarżenia, to do pierwszego zarzutu, że zmierzałem do zmiany ustroju i usunięcia organów zwierzchnych narodu, do zagarnięcia władzy, nie przyznaję się. Przyznaję się tylko do założenia i należenia do nielegalnej organizacji, celem której było przeciwdziałanie terrorowi władz, walka z bezprawiem i prześladowaniem, czyli samoobrona, co zresztą ilustrują moje rozkazy.
Fragment wystąpienia kapitana Stanisława Sojczyńskiego w Warszycach podczas rozprawy sądowej.
Byśmy mogli czystym sercem złączyć się z ofiarą o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i od